Zawsze marzyłem o tym, żeby wygrywać, żeby być najlepszym, żeby w Fortnite pokazywać coś, czego inni nie potrafią, żeby budować szalone dziewięćdziesiątki, żeby wygrywać każdy mecz, żeby wszyscy uważali mnie za najlepszego. No co, pewnie też tak macie. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku powiem wam, jak wygrać każdą grę i pokażę wam rzeczy, być może których nie wiedzieliście i nie robiliście, żeby to zrobić. Także jeśli podobają ci się takie serie na tym kanale, na przykład jak ta, to koniecznie, koniecznie zostaw masę łapek w górę pod tym filmem i koniecznie zasubskrybuj mój kanał, bo lecimy po 670 tysięcy. No zobaczcie, tylko 701 subskrypcji. No zróbmy to dzisiaj, zróbcie to dla mnie i wbijcie te subskrypcje. No ale widzowie, zanim odpowiemy sobie na pytanie, co zrobić, żeby wygrywać każdy mecz, przypominam wam o konkursie na losowego skina. Jeśli chcecie wygrać dzisiaj takiego skina, no to koniecznie wpiszcie kod ewela do sklepu, koniecznie zgłoście się w komentarzu i przeczytajcie zadania z opisu. Tam musicie wykonać te wszystkie zadania, bo wszystko będzie sprawdzane. No i jako że jest to seria poradników, no to witam was. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę taki poważniejszy odcinek, ponieważ porozmawiamy sobie, jak albo zacząć z Fortnite'em, albo jak się stać coraz lepszym. No i widzowie, wam na pewno się wydaje, że no przecież no nic takiego nie wystarczy robić, tylko trzeba spadać na mapę, próbować wygrywać, próbować wygrywać, próbować wygrywać i jeszcze raz, i jeszcze raz to samo. Ale odpowiedź jest totalnie inna, ponieważ trzeba jej szukać właśnie tutaj, gdzie jesteśmy. Jesteśmy teraz na kreatywnym świecie. Słuchajcie, podam wam dzisiaj najlepsze mapy do ćwiczeń, powiem wam, jak się je wykonuje i powiem wam rzeczy, których powinniście się uczyć od podstaw. I od razu mówię, nie jest to żaden odcinek sponsorowany od Epica czy coś takiego, robię to z dobrego serducha dla was, także mam nadzieję, że docenicie to, zostawiając łapkę w górę. No i słuchajcie, miałem załadować wam mapy, ale myślę, że na samym początku dla początkujących graczy, dla mega początkujących graczy muszę oczywiście pokazać bardzo podstawowe techniki. No o tym pewnie 3/4 z was wie. Pamiętajcie, potrójna rampa, 90, to sprawdzajcie sobie, jak wykonywać na innych poradnikach. Tutaj macie podstawę potrójna, pyk. Wow, widzicie, no mi też czasem nie wychodzi, mam nową klawiaturę. No i to są takie dwie podstawy, których musicie się po prostu nauczyć na samym początku. No i teraz przejdziemy do konkretów, czyli do edycji. Słuchajcie, jeśli już macie te podstawy typu 90, potrójne rampy, jakieś tam lepsze budowanie, warto po prostu wejść na mapę, na którą ja teraz wchodzę. No i słuchajcie, postanowiłem, że w ogóle zrobię wam taki odcinek, ponieważ sam ostatnio bardzo dużo ćwiczę i naprawdę zdziwicie się, jakie zrobię postępy, jakie już zrobiłem. Nie będę tego pokazywał na tym odcinku, ale bardzo się zdziwicie. No i przechodząc dalej, słuchajcie, jeśli już mamy tam ogarnięte te rzeczy, tak jak powiedziałem, co dopiero, moim zdaniem, jako na drugą mapę, gdzie powinniśmy przejść, żeby trenować swojego skilla, jest to mapa właśnie Rydera. Ryder robi najlepsze mapy i napiszcie, co wy o tym myślicie. Tylko trzeba je dosyć dobrze znać na pamięć, bo no, o, widzicie, no cały czas mi się wydaje, że powinienem iść w dół, Bo gram na full detal. O, znowu myślałem, żeby iść w dół, no troszeczkę beka. No i tutaj jest podstawowa edycja, no nie? Ta, która was przygotuje do dobrych gierek. No ale ta mapka jest po prostu świetna, żeby kumać każdą edycję w każdym czasie, że tak powiem. Nie jest to cały czas to samo, że ciągniecie i edytujecie daszki, tylko macie tutaj cały czas inną edycję, która przyda się dużo bardziej w meczach, bo w meczu będziecie mieć bardzo dużo do edycji różnych elementów. No ale myślę, że takie coś na sam początek do edycji jest mega spoko, żeby zacząć. Oczywiście mówię o tym levelu 1. No i słuchajcie, ja polecam robić level 1, jeśli z biegiem czasu będzie on łatwiejszy, level 2, level 3, level 4. Jest to druga mapa, która mega pomoże wam w gierce. Przejdźmy sobie dalej, bo tych mapek jest dużo więcej. Czyli budowanie, podstawa była tam, edytowanie, ta mapa moim zdaniem jest kozak i jeszcze wam pokażę jedną z moich ulubionych map. No i przechodząc na kolejną mapę, mamy właśnie tu to, o czym mówiłem. Słuchajcie, z biegiem czasu moim zdaniem powinniście przejść na taką mapkę, w której jest cały czas jedna edycja. Idziecie, edytujecie, żeby zapamiętać sobie ten ruch. Na przykład tak jak tutaj. Ja na pewno tego nie będę wykonywał tak, jak na przykład pro playerzy to robią, ale ostatnio bardzo staram się grindować. No i nawet czasem mi to wychodzi. Teraz też jestem na full detalach i no jest dużo inaczej. No możecie napisać, czy waszym zdaniem ta mapka jest spoko. Moim zdaniem jest super. O, no widzicie, no i nie jestem najlepszy. Chcę wam tylko pomóc pod względem tego, co powinniście robić i co ja też powinienem robić. No i tu mamy pierwszy taki tor. Mamy takich torów bardzo dużo. Nawet mamy taki tor z reedycją, że powinniście zreedytować na przykład to, to, to. Przynajmniej ja wykonuję tą czynność w ten sposób. Reedytując to, mega się to przydaje. W końcówkach choćby nawet. No i widzowie, przechodzimy teraz do ostatniej mapy i teraz mam do was pytanie. Czy chcielibyście, żebym ja wyprowadził swoją serię map? Wszystko po polsku wytłumaczone, rozpisy na tablicach. Czy chcielibyście coś takiego? Zostaw łapkę w górę, jeśli tak. Jeśli będzie bardzo dużo łapek, no to zrobię dla was takie mapy. No i widzowie, jesteśmy na mapie Mongraal Classic. Zabieramy sobie tutaj shotguna i cała ta mapka polega na tym, że uczymy się podmiany ścian, wstawienia schodów, no i oczywiście wycelowania w gościa. Ja tutaj na samym początku polecam robić podstawę taką. Oczywiście nie stójcie sobie za blisko tej ściany, bo będziecie się blokować schodami. Także w miarę dobry odstęp sobie zróbcie, dopiero później schody wstawiajcie. No i po eliminacji każdego z botów będziecie spadać niżej. No i uwierzcie, że ta mapka jest mega pomocna do tego, żeby się tego w końcu nauczyć. Ja bardzo długi okres czasu ćwiczyłem to, ale no ciężko było znaleźć mapę, na której będą boty, że będzie Że będziemy mogli w nie celować. Także ta mapa jest jedną z najlepszych do ćwiczeń, bo można robić bardzo dużo ciekawych rzeczy. Jeśli już mamy opanowane tutaj trójkąty, tak jak jest to teraz, trójkąt, 90, czyli to dla podstawowych graczy. Jeśli to macie opanowane, przechodzicie na te mapy, które wam pokazałem. Kolejnie trzeba to wykorzystywać wszystko w gierce. Musicie myśleć, kiedy, co, czego użyć, ale chciałbym tutaj wrócić jeszcze na tą mapkę z free buildingiem, czyli że możecie sobie budować ile chcecie, co chcecie i bla bla bla. Co jest najważniejsze, słuchajcie, moim zdaniem musicie nauczyć się różnych retake'ów, które podam wam w opisie. Podam wam linki do najlepszych retake'ów, jakie są w gierce, także wszystko znajdziecie w opisie, znajdziecie opisy mapy. No jak widzicie, ja od wczoraj uczę się, podobno to się nazywa Face Sway. No robię to jeszcze wolno, ale uwierzcie mi, wystarczy praktyka i ta praktyka zrobi z was bardzo dobrych graczy. Wiadomo, zdarzają mi się błędy, jestem bardzo słabym graczem tutaj podsumowując, ale jak i pewnie wy chcecie, jak jeśli kliknęliście w ten film, jak i wy chcecie być lepsi, jak i ja chcę być lepszy, ćwiczę teraz, no wszystko możecie śledzić na moim Instagramie, tam dodaję różne rzeczy. No i zapraszam was do gierek. Dobra, ja mam pompę. Dobra, mam pompkę. Aha.
Dostał na biało jeden.
Jeden leży. Wow!
Leży drugi.
Musisz mi pomóc.
Dwa dookoła mnie.
Aha, chłop 42 dostaje. Ale jaja.
<laughs> O, dobre.
Dzień dobry. <laughs> Wow. Ty no. Bez jaj.
Pozdro, nice. Safe, no, no, no. Tak.
No. No come on.
Jeden ammo do pompy.
No bez jaj, no. No i jeszcze do mnie. A jak on nie padł?
Nie mam pojęcia.
No nie mam szans, bo nie mam nic.
No, chyba że śmigłami.
Aha. To nice. <laughs>
Chłop co dużą za drzewem pije, nie?
Rip.
Co za pompa.
A, o Jezu.
Dobra, spadł, spadł, spadł. Ojej.
Ja mam 14 HP, nie? No, to nie było szans.
Jakiś chłop to bierze. Trochę się obawiam o swoje życie, wiesz?
On spadnie na mnie.
Albo o twoje.
O Jezus.
Mhm. Ten spadł na ciebie, a na mnie spadł drugi. Mega, mega. Co? Zabiłeś go? Nice.
Chodź, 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 chodź.
O kurde. Ta, ta, ta. To działko tu jest tylko. Ej, i tu jest! Dobra.
Dostał 100.
Wiem, nice.
17.
Nice.
Ale dostał bułę. Ej, wchodzą, wchodzą.
Dobrze, dobrze. Też bym go trafił. Tak.
Leży.
Nice. O Jezu, tu się nie da.
Nad nami. Nad nami będą.
Wiem, wiem, tylko tu się nie da budować.
Uważaj, bo ci może spaść na głowę. O właśnie.
Jest, jest.
Nie, aha, nie da się. O Jezus.
Jezus, sami sobie to. Biały, biały ma.
Dobra.
Nice.
Ej, ja pierdzielę, co my gramy? Wyedytuję.
O, mam złotą pompę.
Rozwal, rozwal mi te schody. Rozwal moje schody. Dobra.
Wow. Mamy tu kibel jak coś, nie? Ja mam złotą pompę, ja mogę uwalić jednego.
A trzymasz ścianę, czy nie?
No, trzymam.
Dobra. Trzymaj, ja piję potkę, tylko przytrzymaj ją. Nie trzymasz? Dobra.
Trzymam, spokojnie.
Dostał?
Ej, dostał 100, 150, 150.
80?
Dobrze.
O, żeż ty.
Leży. Drugi ma 50 HP. Leży.
Dobrze, brawo, brawo.
Aj.
Jeszcze jeden gdzieś od boku.
Dobra, dobra. Spoko. Wow, jest, jest, jest od boku.
Nie wiem, ale chłop się wybudował nade mną. Nie wiem skąd w ogóle. Masz go tam na dole?
Leży jeden. Leży, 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 powaliłem. Ja ich szukam.
Jezus.
Tu leci tyle RPG-ów. Jezu, co jest? 100.
Leży.
Nice.
Jest nade mną. Tutaj koło mnie. Jest nade mną.
Szukam.
Aha.
Tam się chyba walną. Nie wiem. O kurde.
Postawiłem mi się, wiesz gdzie schody? W ziemi, a nie przed jego twarzą.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Nie.
Widać, że wszyscy nikt areny nie gra po prostu.
No.